Celebracji obecności rodziny karmelitańskiej na polskiej ziemi. W modlitwie przed nami towarzyszy nam święta Teresa od Dzieciątka Jezus, Najświętszego Oblicza, której relikwie peregrynują po ziemi naszej ojczystej, a w dniu wczorajszym i dzisiejszym są obecne w jasnogórskim sanktuarium razem ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus. Dzisiaj wypraszamy potrzebne łaski dla Kościoła, dla Ojca Świętego Benedykta XVI, dla całej rodziny karmelitańskiej, także nasze intencje polecamy Panu Bogu. Zachęcam, aby gromadzić się na placu modlitwy. Ci, którzy są tutaj na wałach, jeszcze w przejściach, prosimy, żeby tutaj przychodzili na ten plac przed szczytem. Bardzo proszę, jeśli zespół ma jeszcze przygotowaną pieśń, to teraz w formie modlitwy, a potem wspólnie razem rozważymy różańcową tajemnicę dziękczynną za wszystkie łaski związane z tym jubileuszem czterech wieków obecności karmelitów na ziemi polskiej. Może wspólny śpiew, potem krótkie rozważania zaczerpnięte z pism świętej Teresy od Dzieciątka Jezus i nasza modlitwa po godzinie 11 uroczysta Eucharystia dziękczynna tutaj na placu przed szczytem.
Tam jest taki pojemnik i tam są relikwie.
Mhm.
Tu widzicie?
Nie.
Koło tej flagi. Są zakonnicy i za nimi jest taki coś, taki domek.
Aha.
Aha.
Aha, widzę.
Więc będziemy mogli tam wejść.
Ale ja nie wiem, czy my tu zdążymy, bo ja
Ale właśnie
Bo Tam, gdzie stoją ci Paulini, jest taki pojemnik i tam są relikwie.
Przyjaźń z Maryją jest bardzo ważnym elementem w życiu modlitwy Teresy. Ta przyjaźń przepaja ją całą od dzieciństwa aż do ostatniego przygotowania na śmierć. Kochać Najświętszą Pannę, jakaż to słodycz dla nas, powiedziała niedługo przed śmiercią Mała Święta. Dziecko Boga jest nierozłącznie dzieckiem Matki Boga. Z tą ufnością i prostotą chcemy, rozważając tajemnicę ukoronowania Najświętszej Maryi Panny na Królową Nieba i Ziemi, włączyć wszystkie intencje dziękczynne, jubileuszowe 400-lecia obecności karmelitów na ziemi polskiej, ale także, by ten jubileusz był łaską dla nas wszystkich, by spotkanie ze świętą wzbudziło w nas jeszcze bardziej pragnienie nieba poprzez służbę Chrystusowi i człowiekowi na tej ziemi, byśmy mogli stać się uczestnikami pełni szczęścia w Królestwie Niebieskim razem z Najświętszą Maryją Panną. Królowa Nieba dowiodła nam tyle razy, że po macierzyńsku czuwa nad naszą rodziną. Dlatego nie znajdując już żadnego ratunku na ziemi, biedna mała Teresa zwróciła się do swojej matki w niebie. Prosiła ją z całego serca, by ulitowała się wreszcie nad nią. Naraz Najświętsza Panna ukazała się piękna, tak piękna, że nigdy nie widziałam nic piękniejszego. Z jej twarzy przebijała dobroć i niewysłowiona serdeczność. Lecz to, co przeniknęło mnie aż do głębi, to jej czarujący uśmiech. W jednej chwili znikły wszystkie utrapienia. Dwie duże łzy stanęły mi w oczach i spłynęły cicho po policzku. Łzy niezmąconej radości. Pełna wdzięku Królowa Niebios czuwa nad swym kruchym kwiatkiem i uśmiecha się do niego z wysokości swojego tronu, a w chwili, w której jej kwiat będzie o krok od załamania, ona położy kres tej burzy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.